Dzień dobry. Dzisiaj spotykamy się na kolejnym y, nagraniu. Dzisiejszy temat to Begrüßung und Abschied, czyli przywitanie i pożegnanie się. Wysłuchasz krótkiego nagrania i Twoje zadanie polega na tym, aby wypisać wszystkie usłyszane słówka związane z tematem przywitania i pożegnania się. Możesz też y, dodać od siebie, jeśli znasz, y, zwroty takie, które w tym nagraniu nie wystąpią. A teraz przechodzimy już do słuchania.
Hallo.
Hallo.
Guten Morgen.
Guten Morgen.
Guten Tag.
Guten Tag.
Guten Abend.
Guten Abend.
Tschüss.
Tschüss.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Tak, to są takie krótkie formy na Begrüßung i Verabschiedung i jeśli chcesz, możesz oczywiście dodać od siebie w komentarzu inne, które tutaj nie usłyszałeś. Widzimy się w następnym nagraniu. Do usłyszenia, miłego dnia.